Cześć, witam Was na kanale Napęd na Motoryzację. Premiera Kia Sportage zbliża się wielkimi krokami. Niebawem będzie już w polskich salonach, mamy już grudzień, więc na dniach powinna się pojawić. Zachęcam Was do obejrzenia, zostania ze mną na kanale, ponieważ jak tylko pojawi się Kia Sportage, na kanale pojawią się również testy ze spalania, przyspieszenia w różnych trybach jazdy, oczywiście prezentacja, recenzja samochodu po kilku dniach jazdy, więc będzie to taka obiektywna, obiektywna ocena samochodu. Na kanale również znajdzie się coś dla fanów farminga, ogólnie rolnictwa wirtualnego, Farming Simulator dwadzieścia dwa. Różne mamy wstawione poradniki. Jeśli macie jakieś pytania co do tej gry, śmiało zadawajcie je w komentarzach filmów. Oczywiście na wszystkie odpowiem. Nieraz robię też live'a, więc możecie na bieżąco zadawać pytania. Ja ze swojej strony zapraszam Was do subskrybowania, ponieważ tak jak wspominałem wcześniej, Kia Sportage niebawem będzie już na naszym kanale. Jak sami widzicie, jest mega aktywność na kanale co do Kia Sportage, więc będzie również kilka serii, kilka filmów wstawianych z tym modelem samochodu. Jak tylko będzie taka możliwość, będą również wersje wyposażenia od najtańszej do najwyższej, czy też sto pięćdziesiąt koni, jak i również dwieście trzydzieści. Więc naprawdę jest się czym bawić, czym po-, co Wam pokazać, byście mogli zobaczyć. My nie tworzymy filmów z jakąś tam historią marki, my tworzymy filmy w ten sposób, abyś bez wychodzenia z domu mógł, po prostu mogła obejrzeć samochód od poszewki. Czyli tutaj pokazujemy wszystkie funkcje, wszystkie przyciski. Z tego słynie nasz kanał. Dzięki za obejrzenie tego filmiku, widzimy się już niebawem. Cześć!